Dzieciaki z klasy 402. Dieta cud.
Wiecie co? W piątek mam urodziny. Urządzę najlepszą imprezę świata.
Lepszą niż rok temu?
Znów będą zupki w proszku? Uuu, ekstra!
Mama dostała je w promocji. Tym razem będzie niesamowicie.
Aha.
Aha.
Ciotka Bimelda przysłała mi 100 biletów do Bestiolandu.
Bestioland? Niemożliwe!
Uwielbiam Bestioland! To najfajniejsze miejsce na ziemi.
Wiem, dlatego zaproszę tam przyjaciół.
Ech, to chyba nas, tak?
Patrzcie, jesteście na początku mojej listy, a zaproszenia przyniosę wam jutro. Wszystkie imiona są ułożone z flaków potworów.
Super!
Super!
To na razie.
100 biletów. Na 10 każdy może się przejechać 10 razy.
O, 10 razy?
Tak, ale jeśli przyszłaby tylko połowa jego przyjaciół, moglibyśmy jechać 20 razy.
Hej, jak ty dobrze liczysz.
Ale tylko w takich przypadkach. I tak myślę, jak się pozbyć kilku dzieciaków i podzielić się z tobą biletami.
Ale ty masz łeb.
Cześć, Penny. Hej, Gabi. Gdzie jest moja babeczka?
Wiesz, chyba zostawiła się przy kasie. Hej, Penny.
Hej, Nancy.
Co tam masz?
Ziarna pszenicy, słonecznik, soja. Lubię zdrowe jedzenie.
Ja też.
Mojej babeczki nie było przy kasie, za to ty zajęłaś mi miejsce.
Siadaj tu ze mną. I możesz zjeść moje ciastko. Ja wolę zdrową żywność.
Nie rozumiem, dlaczego Freddy powiedział, że Charlie to straszny nudziarz?
Nie mam zielonego pojęcia.
Hej, Charlie! W czwartek obchodzę urodziny. Zapraszam cię na imprezę. Dzięki. Nudziarz ma ciekawsze zajęcia. A?
Trafiony.
Przepraszam, gdzie trzymacie pszenicę, pestki słonecznika i kiełki?
O, jakie to budujące, że taka młoda osóbka myśli o prawidłowym odżywianiu.
Tak, staram się jak mogę.
Powiedz, czy od dawna kupujesz zdrową żywność?
Od śniadania.
O, witam w krainie tych, którzy myślą o tym, co wrzucają do żołądków.
Dzięki.
Niestety młodzi ludzie zwlekają z tym zbyt długo. Może toksyny nie zrujnowały jeszcze twego organizmu? Pokaż język, kochanie. Jeszcze? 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 Słaba linia życia, wąski przewód pokarmowy i nieaktywny system nerwowy.
To niedobrze?
Sprawdzam pole energetyczne. Zamknięte i zablokowane. Za dużo nabiału i tłuszczów zwierzęcych, za to za mało tłuszczów roślinnych. Przyszłaś do mnie w samą porę, młoda damo.
Dzięki, przyszłam tylko po to, co je moja koleżanka Penny. Nic mi nie jest.
Naprawdę? To pokaż mi swoje uszy. Są jak dwie mapy.
Nie trzeba, ja naprawdę...
Tak jak myślałam, jesz zbyt dużo słodyczy, dziecko.
O, niesamowite! Skąd pani to wie?
Wyczytałam to z twoich uszu.
O, rety, dobre!
I będziesz za gruba, chyba że przejdziesz na moją specjalną mikroelementową dietę. Nie martw się, z ciocią Maruszką będziesz jeszcze szczuplutka i zdrowa jak rybka.
A może po prostu kupię sobie kiełki? Moja przyjaciółka je zjada, wygląda świetnie.
Tak, na pierwszy rzut oka. Jestem pewna, że ma słabe, kruche kości, nieodporny organizm i sflaczałe mięśnie. Widzisz to jabłuszko? Na zewnątrz wygląda apetycznie, ale patrz, co ma w środku. Zgniłe. Ty też tak będziesz wyglądać, jeśli nie posłuchasz moich dobrych rad.
O, ale zaproszenia! Do Bestiolandu, co? Macie szczęście.
Tak jak ty. Widziałem twoje imię na liście.
Tak? To wspaniale! Całą noc będę jeździł na morderczym torze. Tylko tym razem na pewno nie zjem śniadania ani obiadu.
Świetny pomysł.
A wiesz co, Don? Rodzice Frediego wydadzą mnóstwo kasy na to przyjęcie. Musimy się im odwdzięczyć jakimś prezentem.
Tak, zaraz wszyscy się zrzucimy.
Ja też dam.
Świetnie, po 50 dolców wystarczy.
$50?
A, tu jesteście. Mam dla was zaproszenia na imprezę. Hej, Don, czekaj!
To już dwóch.
Ej, czekaj!
Cześć, Penny! Nie mogę się doczekać śniadania. Mam sałatkę z ziarna pszenicy, pestki słonecznika, kiełki i siemię lniane.
Siemię?
O, a ty dziś nie masz? Nie ma sprawy. Podzielimy się. Sproszkowane czy w całości?
Nigdy nie jadłam siemienia.
To z czym robisz sobie kamu, co?
Tego też nie jadłam.
Chyba żartujesz. O, musisz przeczytać najnowszy poradnik cioci Maruszki, zobacz. To moja Biblia. Jeśli nie chcesz za bardzo utyć w wieku 12 lat, musisz to przeczytać.
Dziękuję, ale jem to, co daje mi mama.
Nie, Penny! Musisz się pozbywać toksyn. Przeciążasz swoje nerki.
Chipsa?
A, jak możesz jeść takie świństwa? Myślisz, jaki olej wlać do auta, ale do żołądka wrzucasz wszystko.
Ja nie mam auta.
Tak, ale masz żołądek. Chociaż przy takiej ilości soli pewnie już niedługo nie będziesz go miała.
Chyba sama nie wiesz, o czym mówisz.
O, naprawdę? Wiem doskonale, bo czytałam nowy poradnik cioci Maruszki. Żyj dłużej, wyglądaj młodziej.
Chcesz wyglądać na 5 lat? <laughs>
Nie śmiejcie się. To naprawdę ważne, żeby jeść bez tłuszczu, bez konserwantów i bez...
Przyjemności.
Bardzo ci będzie przyjemnie z nieczynnymi nerkami.
O tak, a ty wiesz wszystko o moich nerkach.
Oczywiście, że wiem. Po tej lekturze mogę ci powiedzieć, co jesz, kiedy tylko na ciebie spojrzę.
Daj spokój.
Naprawdę? Jesz dużo warzyw takich jak pomidory, ziemniaki, fasolka i kalafiory.
Nie cierpię takich rzeczy.
Myślałam o makaronach, pyzach i kluskach. I nie objadaj się spaghetti z keczupem.
Prawie nigdy nie jem spaghetti.
Ale patrząc na twoje czoło, mogę powiedzieć, że lubisz cukierki.
O! Niesamowite! Wczoraj widziałam, jak Gabi jadła cukierki.
Tak? Wszystko jest w tej książce. A odkąd stosuję cudowną dietę cioci Maruszki, potrafię zrobić 16 pompek naraz.
Co? Tydzień temu robiłaś 18 pompek.
Tak, ale kto wie, ile szkód wyrządziłam moim enzymom. A teraz dzięki diecie dbam o enzymy trawienne. A poza tym dostałam 2 piątki z klasówek.
Ale skąd wiesz, że to dzięki diecie?
Wini, słyszałeś, co się stało wczoraj w Bestiolandzie?
Nie, a co?
Był okropny wypadek na morderczym torze. To się stało na śmiertelnym zakręcie. Jechali chyba 200 kilometrów na godzinę i jakiś chłopiec takiego wzrostu jak Joe wyleciał z siedzenia.
I co?
Niezła akcja.
Nikt nie wie. Najgorsze jest to, że nie można nikogo zaskarżyć, bo nawet nie odnaleziono ciała.
Króliczek? Bardzo ładnie. A, koń, bardzo dobrze. O! Muszę porozmawiać z twoją mamą.
Hej, Joe! Zapraszam cię na przyjęcie urodzinowe.
Na zupki z proszku?
Nie tym razem.
Co za ulga. Gdzie to będzie?
W Bestiolandzie!
Może od razu wypchnij mnie z pędzącego samochodu.
O!
Ja też jestem zaproszony?
Oczywiście.
Super, lubię Bestioland. Mają tam morderczy tor.
Tak, szkoda, że tam nie pójdziemy, ale Freddy nie lubi się bać. Pewnie spędzimy cały wieczór na popołudniowej herbatce u cioci Loli.
O. Dziękuję za zaproszenie, ale nie uda mi się wyrwać z domu.
To chyba wszyscy.
Ha! Pomyślałbyś, że wykiwamy Artura? Niezła akcja.
Grzeczni chłopcy zasłużyli sobie na przejazd morderczym torem 100 razy.
Naprawdę, to piesek.
Coś nie tak, Freddy?
Nikt nie chce przyjść na przyjęcie.
Hej, nie martw się, ja i Wini przyjdziemy, a z takimi przyjaciółmi nie potrzebujesz nikogo.
Dzięki, że będziecie ze mną.
Jasne, że będziemy. Tam w Bestiolandzie będziemy się bawić, zajadać pysznościami. To będzie zabawa. Tylko my trzej, prawda?
My czworo. Moja siostra Debra też idzie.
Co?
Co? O nie.
Nie.
Same konserwanty. Chemia i barwniki. Ale paskudztwo. Dajesz dzieciakom tę truciznę? Chcesz je nakarmić czy zabić? Może od razu weź całą taczkę cukru i wsyp im ją do gardeł.
Przepis cioci Maruszki numer 9. Wczoraj wieczorem zmiksowałam 20 hodowanych ekologicznie warzyw. Wystarczy mi na tydzień.
A ósmy rozdział, Gabi? Zapomniałaś? Witaminy giną po 4 godzinach. Trzeba używać świeżych warzyw za każdym razem.
Ale to znaczy, że muszę wstawać wcześniej i spędzać co dzień mnóstwo czasu w kuchni.
Jeśli chcesz dbać o zdrowie, gdzie masz zamiar spędzać czas?
Spójrzcie na te słabe włosy.
Zbyt mało protein.
Chyba muszę porozmawiać z Anną May.
Stół numer 3 pod oknem, chłopak je tłusty posiłek. Stół numer 8 przy drzwiach, dziewczyna je produkty z konserwantami. Stół numer 5 przy koszu, chłopak obżera się mielonką z puszki.
To ty też jesteś z nami, siostro Witaminko?
Nie jestem, po prostu pilnuję porządku.
Wiecie, te kiełki są bardzo smaczne, zwłaszcza posypane pszennymi otrębami.
Jasne, ale pamiętaj, co mówi ciocia Maruszka. Lepiej nie mówić podczas jedzenia, pozwól działać twojej ślinie.
Wiecie, muszę wam coś powiedzieć. Wczoraj miałam koszmarny ból głowy. Prawda! Całkiem zapomniałam o witaminach.
Jadłaś słodycze!
Nie, nie jadłam.
Oczywiście, że jadłaś. Gdybyś przestrzegała bezcukrowej diety, nie byłabyś wcale zmęczona. No przyznaj się.
No dobrze, zjadłam jedną kulkę lodów, tylko jedną.
Tylko jedną, ale z bitą śmietaną i gęstą polewą czekoladową.
A może nie trzeba przestrzegać tej diety tak dokładnie. Widzisz te paluszki, które zjada Billy? Wyglądają smakowicie. Jeden by chyba nie zaszkodził.
Pycha! Francuskie paluszki.
Podaj mi jogurt, szybko!
Muszę przyznać, Freddy, to najlepsze urodziny, na jakich byłem.
Proszę, twoje bilety.
<laughs>
Chciałbym, żeby inni też przyszli. Ale teraz mamy więcej jazd dla siebie.
Naprawdę? Nie wpadłbym na to.
Aha, obiecałem jej, że przejedziemy się podwieczorkowym trolejbusem cioci Loli.
A ja będę na czajniku.
A ja obiecałem Jessiemu, że pójdziemy na morderczy tor. Chyba rozumiesz, muszę dotrzymać słowa. No to pa!
O, pa.
Hej, to było proste. Teraz musimy zdecydować, czy chcemy jeździć na morderczym torze 10 razy, czy 20.
No, ja tam wolę 20, a nawet 30.
Ach, Szykuj się na grozę, Wini!
Słyszałem, że ktoś wyleciał z kolejki i nikt go więcej nie widział.
Słyszałeś to ode mnie, głupolu. Zmyśliłem to, pamiętasz?
A, prawda.
Ale i tak będzie strasznie. Pomyśl o nazwie. Morderczy tor!
Dobra.
Uwielbiam te rzemienie. Są bardzo niebezpieczne.
Zwiększają zagrożenie.
A, jedźmy już, szybciej!
Czy to ty mnie złapałeś za ramię?
Myślałem, że to ty.
<laughs> Ale odjazd!
Czuję, że wszystkie włosy mi stają dęba.
Ej, patrz!
Ha!
Ale mięczak! <laughs>
O, to nie jest takie straszne!
Niedobrze mi i to jest najfajniejsze!
O! Zatrzymuje się w środku trasy! Niesamowite!
Uwaga! Nie wpadajcie w panikę! Nie odpinajcie pasów bezpieczeństwa. Dołożymy wszelkich starań, żeby dowieźć was do celu.
Coś nawaliło.
Nie martwcie się! Już wiemy, co się zepsuło. Tym razem na pewno uda nam się to naprawić w ciągu najbliższych 6 godzin.
O! Wypuśćcie nas!
Ja chcę do mamy! Ratunku!
O, bilety!
Świetnie! Pojeździmy na wszystkim!
Tak, to moje najlepsze urodziny w życiu!
Dzień dobry. Ojej, jaka ładna fryzura. Charlie, znalazłam twój długopis. Poznałam po śladach szczęki. Winnie, Jessie, wyglądacie na zmęczonych.
Wisieli na morderczym torze do góry nogami przez 3 godziny.
Rozumiem.
A kiedy zeszli na dół, nie chcieli już na niczym jeździć. Krzyczeli nawet, jak zobaczyli autobus na parkingu.
O, przykro mi, miałeś zepsute urodziny.
Nie bardzo. Chociaż nie zdążyliśmy zjeść lodów ani ciastek. Nie byli głodni.
Inne dzieci też nie chciały jeść?
Nie było innych dzieci, bo nikt nie chciał do mnie przyjść. Było mi bardzo przykro.
Na pewno nie tak, jak dzieciom, które nie były zaproszone.
O, jakoś o tym nie pomyślałem, ale za rok zaproszę wszystkich.
To bardzo dużo czasu. Może mógłbyś coś dla nich zrobić już teraz?
Dzieci, Freddy ma dla was dobre wieści.
Dziś mam urodziny! Świetnie, Freddy. I chcę je świętować z wami wszystkimi.
A teraz, jeśli wy dobrze się czujecie, możecie się poczęstować.
Czekajcie! Przecież nie chcecie, żeby te toksyny zniszczyły wasz organizm? Kremy?
Zbrodnicze kalorie.
Czekolada?
Zabójczy cukier.
Cukierki?
Złodzieje energii.
No właśnie. Zjedzmy je razem. Wtedy rozłożą się na nas wszystkie. Wiedziałyśmy, że ten dzień musi przyjść, kiedy dopadną nas ciemne siły szkodliwego odżywiania i przeciągną nas na stronę cholesterolu i tłuszczu.
Jakie to dobre. To krem czy bita śmietana? To krem i bita śmietana.
Bądźmy silne siostry witaminki. Zamknijmy oczy i powtarzajmy. Jesz źle, już po tobie. Jesz źle, będziesz w grobie.
Jesz źle, już po tobie. Jesz źle, będziesz w grobie.
Jeszcze raz. Proszę z podwójną polewą.
Jesz źle, już po tobie. Jesz źle, będziesz w grobie. Jesz źle, już